Właśnie mamy tutaj zajęcia Praskiej Akademii Street Artu. To jest już chyba 8. warsztat z kolei. Mamy już dosyć mocną grupę zawodników, stale do nas przychodzących. Oto nasze najmłodsze dziecko. <laughs> Właśnie mu się maluje niebieski pokoik. No, ale też zazwyczaj się pojawiają jacyś nowi goście. No i wszyscy równie ochoczo dołączają do wspólnego tworzenia. Dzisiaj akurat mamy zajęcia z sitodruku, więc drukujemy nadruki stacji Praga na papierze i na ubraniach i też każdy sobie po swojemu może wykończyć ten nadruk, czyli coś do niego dorysować markerami lub sprayem. Pozostałe zajęcia, no, których jest ogólnie 12, prowadzą różni artyści przez nas zaproszeni, którzy się zajmują tworzeniem na ulicy. I były już zajęcia z szablonu, było robienie wlep, było ćwiczenie własnych tagów, były takie zajęcia ogólne, czym jest street art i graffiti, a przed nami jeszcze spacer street artowy z aparatami analogowymi po Pradze. Przed nami jeszcze malowanie muralu i wystawa. Także myślę, że będzie super ciekawie, bo bardzo mamy ciekawych uczestników i uczestniczki i świetne rzeczy wymyślają. <laughs>
Jestem tu piąty albo czwarty raz. O, przychodzę tu, bo się bardzo dobrze bawię tutaj i no dużo ciekawych rzeczy tutaj robimy. Na przykład namalowałam swoją torbę, teraz swoją koszulkę tu zrobiłam. No, co ostatnio robiliśmy? Zapomniałam co. Tak, robiliśmy na kartonie malunki duże, które potem szły na wystawę inżynierów.
Takim robiliście.
W sumie będą szły. No. I tak, naklejki robiliśmy, literki też malowaliśmy.
Super. Aha.
Bardzo fajnie tu jest.
A którego wykładowcę lubicie? <laughs> Że tak powiem, z akademii?
Ja wszystkich lubię.
<laughs>
Pamięci. Kółko weźmiemy, tak?
Tutaj jest mój Kamil Ślimak. Bo Kamil Ślimak od tyłu to Kamil Ślimak.
Aha. Aha.
I natkała mnie do tego Miss Dorys, żeby robić te ślimaki w każdym możliwym miejscu, tak jak ona robi swoje żylaki. I no.
Tak twoje będą ślimaki.
Tak.
Super.
Halo, dzień dobry, siema. Dzisiaj jest finał Praskiej Akademii Street Artu, na którym to finale bardzo dużo się będzie działo. Młodzi adepci Akademii, pan prezes Piotruś, to rodziny, przyjaciele będą wspierać młodych twórców w tym odświętnym momencie.
Coś zaśpiewali.
<laughs> Cześć, jestem Dorys, w końcu mogę rozmawiać, bo prawie że skończyliśmy imprezkę, która była wielkim finałem Praskiej Akademii Street Artu. Myślę, że wszystko się udało super. Młodzież, uczestnicy naszego kursu byli bardzo zadowoleni. Właściwie dzisiaj były same dziewczyny, które brały w nim udział. Rozdaliśmy dyplomy. Każda dziewczyna dostała po sprayu na użytek własny, z zastrzeżeniem, że nie malujemy po budynkach zabytkowych i po naszym podwórku. <laughs> No i co? Mieliśmy super warsztaty gotowania, przepyszne burrito, Plates and Mates są po prostu źródłem pozytywnej energii, tak, i pysznego jedzenia. <laughs> Oprócz tego no, mieliśmy różne przekąski, była wystawa prac, była muzyczka, była fotobudka. Przyszło trochę ludzi, których w ogóle nie znamy, także świetnie, że ludzie z zewnątrz się też dowiadują o nas i przychodzą. Przyszła wycieczka z Włoch nawet i zwiedzili wystawę młodzieży i docenili mural.
Także mam nadzieję na kolejną edycję. Będziemy wnosić o to do Urzędu Dzielnicy, ponieważ Urząd Dzielnicy no, jest głównym fundatorem tego projektu już drugi rok. No i na pewno pomiędzy kolejnymi projektami i tak się będziemy spotykać z dzieciakami i prowadzić dla nich warsztaty i uczyć je street artu, no bo jest duże zainteresowanie, jest zapotrzebowanie, jest zapał. Mi sprawia przyjemność widzieć, jak ludzie młodzi skupiają się nad tym, żeby coś narysować, namalować, nauczyć się nowej techniki, wymyślić sobie postać, którą gdzieś tam później będą przemycać w mieście, na wlepkach, na obrazach. Więc mam misję, <laughs> czujemy misję, jest zainteresowanie i będzie kontynuowanie <laughs> w związku z tym. I chciałam bardzo podziękować też wszystkim, którzy prowadzili zajęcia, szczególnie Dusi Zło, która dzisiaj tutaj z nami była, za świetne pomysły, za super podejście do młodzieży, no i za to, że się chcą dzielić swoimi umiejętnościami, a nie tylko, nie wiem, za pomocą sztuki budować swoje ego, tylko jakby dawać to światu.
Tyle chyba.
A co sama lubisz najbardziej tworzyć, robić?
Lubię rysować, lubię wymyślać jakieś nowe postacie. Nie uważam, że jestem w tym idealna, ale sprawia mi to przyjemność, więc to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. No i to, co zawsze powtarzam i znowu się powtórzę, poznawanie właśnie ludzi, bo myślę, że jest to bardzo ważne właśnie w życiu, żeby mieć dobrych ludzi wokół siebie i jeszcze jeżeli dzielimy te same zainteresowania, po prostu jest super. <laughs>